Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Piątek, piątunio, piątunieczek, jak mówią niektórzy. Zaczyna się weekend, a my idziemy zobaczyć, co słychać na plaży. Jest godzina ósma trzydzieści. Słoneczko już wstało, grzeje pięknie, także jest dziesięć stopni. Tak ciepło. Tutaj na ulicy Uzdrowiskowej od samego rana panowie już sprzątają, wywożą śmieci. Robi się porządeczek, ale my wchodzimy teraz na wydmę i zobaczymy, jak wygląda plaża przy wiatraku. Jest i ona. O, ale dzisiaj piękna, jaka duża. Zobaczcie, prawie pod sam wiatrak. No i co? Mamy najpiękniejszą plażę w Polsce. Kto może nad morze? Zapraszamy do Świnoujścia. Naprawdę, plaża prezentuje się super. A my na plażę wchodzimy w wejście numer osiemnaście. Wejściem numer osiemnaście piesek. Jak widać, z plaży znikają już wszelkie bary, knajpki, restauracje. Zostały chyba trzy ostatnie z tego co widzę. Zaraz to sprawdzimy. Tak, trzy ostatnie. A na plaży spokój, cisza. No, w takich okolicznościach przyrody można spacerować o poranku. Także nie marnujcie czasu. Kto może nad morze, zapraszamy do Świnoujścia. Takie widoki tylko w Świnoujściu. Wczoraj o tym mówiłem. Parę osób podłapało temat. Normalnie Świnoujście to Karaiby Europy. Dla niektórych mam dobrą wiadomość, dla niektórych być może smutną. Sami musicie to ocenić. Jest to ostatni film w tym tygodniu i przez najbliższych dziesięć dni na kanale e świnoujście kropka p l, Świnoujście w sieci. Nie będą się pokazywały filmy przez tydzień, troszkę dłużej, ale zapraszamy za to na kanał Daniel Szysz. Tam będą pokazywały się filmy z trochę innej części świata. Być może będzie troszkę cieplej, ale o tym się przekonamy dopiero pojutrze. Także zapraszamy niezmiennie do Świnoujścia. Kto może nad morze, zapraszamy na portal e świnoujście kropka p l, Świnoujście w sieci, ale jednocześnie zapraszamy na kanał Daniel Szysz i na portal travel myślnik photo kropka com.
A co tam, panie, słychać w Świnoujściu? Pytają niektórzy. No w Świnoujściu cisza, spokój. Nic się nie dzieje. Żadnych ciekawych wieści. Bo złych wieści akurat jest sporo. Świnoujście najprawdopodobniej nie dostanie pieniędzy na dofinansowanie przeprawy promowej. Rząd koalicji trzynastego grudnia na to środków nie będzie miał. No co było sprawą oczywistą i pewną dla wszystkich, którzy troszeczkę się interesują sprawami politycznymi. No niestety, będziemy musieli jako mieszkańcy do tego dołożyć. Ale mamy wspaniały tunel. Nie musimy czekać godzinę lub dwie na przejazd, a możemy przejechać przez tunel w ciągu czterech minut. Zobaczcie, co tu się dzieje. Woda się cofnęła i zostały takie meduzy. Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj w Bałtyku. Jest tego tu pełno. Tak jak mówiłem, słoneczko świeci. Jest w miarę ciepło. dziesięć stopni. Delikatny wiaterek. A my idziemy zobaczyć na wiatrak. Takie oto mamy szczęście, że nikt nam tam nie będzie przeszkadzał. Ale tych meduz jest tu pełno. No zobaczcie. Taki mamy klimat. Taki mamy widok. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze? Wiatrak jest chyba najczęściej fotografowanym obiektem w Świnoujściu. Każdy, kto przyjeżdża do Świnoujścia, pyta, gdzie jest ta latarnia. Jeżeli nie wie, że nazywa się to wiatrak. <laughs> Naprawdę wygląda pięknie, szczególnie w taką pogodę. Zobaczcie, kolor nieba, kolor wody. Jak widzicie, obraz niesamowity. Zapraszamy do Świnoujścia. Godzina ósma trzydzieści pięć, ósma czterdzieści. Tutaj puściutko. Nie trzeba przychodzić o godzinie piątej rano. Chociaż teraz to jeszcze ciemno. Latem tak. Zapraszamy na wschody słońca. Tutaj z wiatraka wyglądają pięknie. Niezmiennie i wciąż zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze.
Jeszcze rzut oka na plażę. Piękny kolor wody. Pięknie niebo odbija się w morzu. Także zapraszamy do Świnoujścia. Zapraszamy w zachodniopomorskie. Takie widoki tylko u nas. Polska jest piękna. Powoli czas kończyć ten krótki spacer. Idziemy w kierunku parkingu. Przypominamy, w Świnoujściu obowiązuje strefa płatnego parkowania. Prawie w całym mieście. Tutaj nad morzem również. Takie widoki tylko w Świnoujściu. Dzisiaj rano sprawdzałem, że tak powiem, sytuację mieszkaniową na portalach rezerwacyjnych. Miejsc sporo. Ceny coraz rozsądniejsze. Także zapraszamy. Pogoda ma się taka utrzymać jeszcze do wtorku, z tego co przynajmniej opowiadają wszelkiej maści synoptycy i wróżbici pogodowi. Także weekend zapowiada się słonecznie, co sprzyja spacerom po plaży, odpoczynkowi. Trzeba nabrać sił na cały tydzień, także Świnoujście chyba jest idealnym miejscem. No ten cień to wiadomo, nie ma na co patrzeć, ale poza tym piękna plaża. Tak jak mówiłem, przypomnę tylko, to jest ostatni film w ciągu najbliższego tygodnia na kanale Świnoujście w sieci. Idziemy na krótki urlop. Za tydzień pojawią się kolejne materiały, ale w międzyczasie zapraszamy na kanał Daniel Szysz. Tam myślę, że równie ciekawe filmy z równie ciekawych miejsc. Powinno być trochę cieplej niż tutaj. Zapraszamy do oglądania. Niezmiennie zapraszając do Świnoujścia oczywiście, ale również na kanał Daniel Szysz travel myślnik foto kropka com.
Na dziś to już wszystko. Będziemy się żegnać w tych pięknych okolicznościach przyrody. Życzymy wszystkim miłego dnia, wspaniałego weekendu, dobrego odpoczynku. Wszystkim pracującym dużo owoców z pracy, mądrych przełożonych. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.